Pokój dobro, witam wszystkich na sto czterdziestym trzecim spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i znajdujemy się w Świnoujściu w parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Gwiazdy Morza. W tej to parafii dzisiaj odbywa się uroczyste przekazanie relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Teraz nastąpi oficjalne przekazanie relikwii naszych braci, pierwszych męczenników misjonarzy, ojców Zbigniewa Strzałkowskiego i Michała Tomaszka. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzelnie Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce. Niniejszym przekazuje relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Gwiazdy Morza w Świnoujściu. Kraków, drugiego lipca roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, podpisał ojciec Marian Gołąb, prowincjał. Księże proboszczu, w Twoje ręce pragnę przekazać relikwie naszych drogich ojców męczenników, aby Tobie, wszystkim parafianom, duszpasterzom wypraszali potrzebne łaski, zwłaszcza łaskę zbawienia wiecznego.
Czas świętych to także i czas naszego codziennego życia. Życia, w którym jesteśmy wpisani przez Pana Boga w tę księdze żywota, która rozpoczęła się od drogi naszej wiary w sakramencie chrztu, odkrywając powołanie do świętości. A ta świętość to jest ta codzienność w jakości. Tak też i ta ziemia potrzebuje nie tylko jodła, ale także potrzebuje świadectwa wiary. Wiary, która także i rodzi się przy tym morzu, w którym może wiele rzeczy, osób odpoczywać, przechodzić tą swoją metanoję w myśleniu, zmianę myślenia, zmiany działania w drodze nawrócenia i przemiany. Niech kolejni święci, dołączając do tego orszaku, którzy w naszej parafii są obecni, jak święta Faustyna i święty Jan Paweł drugi, także i oni, błogosławieni męczennicy, misjonarze, franciszkanie konwentualni, dopomagają nam, abyśmy nie tylko mogli przyspieszyć życia, Przez ten tunel otwarty w piątek, ale też i tego życia duchowego, poprawiając jakość w codzienności naszej pielgrzymki, aby każdy, od najmłodszych do najstarszych, dostrzegał to światło łaski Pana Boga, która ma pomóc nam doprawić to życie przez miłość, dobro, piękno i ofiarę. Tak też na ręce ojca Dariusza i brata Jana dziękuję prowincji krakowskiej za ten dzisiejszy trud przybycia i także dzielenia się z nami świadectwem wiary, za to, że możemy jeszcze zgłębić tę wiedzę o nich z tych pomocy, jakie mają. A biskup senior dzisiejszy w naszej diecezji, Marian Błażej Gruszłowicz, jako franciszkanin, przeżywał ten moment ich śmierci, bo jako wikariusz generalny wysyłał ich na misję do tego Peru, aby też tam mogli przeżywać ten czas wewnętrznej siły, dzielenia się Bogiem z tamtejszą ludnością, którzy szukają Boga. Ale dzisiaj doświadczamy także tej walki z Bogiem, jakby zaciemniania naszego życia duchowego, aby wyrugować z codzienności obecność Chrystusa, Zbawiciela i Odkupiciela człowieka. Ale patrząc na domowników, mieszkańców tego miasta i gości, którzy przybywają tu odpocząć, widzę, że wielu z tej drogi nie lęka się, by uciekać ze strachu, ale idzie tą drogą, tak jak dzisiejsi męczennicy pokazują, gotowi do ofiary, aby też i wiara w narodzie nie zgasła, a obfitość Bożych darów odmieniała naszą codzienność. Więc jeszcze raz Ojcu mówię, Bóg zapłać.
Kto chce znaleźć swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je znajdzie. Kto was przyjmuje, i mnie przyjmuje. A kto przyjmuje mnie, przyjmuje tego, który mnie posłał.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy wszystkim wam błogosławią i wypraszają wszelkie potrzebne łaski. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia.
Budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.